Tutaj mamy regulator solarny MPPT 20 amperów. Przetwornica DC-DC 24 na 12 V, amperomierz, regulator temperatury, przetwornica 24 V DC na 230 V AC, pełny sinus, podłączenia. Tak to wygląda. Tutaj jest regulator temperatury, ten czarny kwadracik to przekaźnik załączający przetwornicę, akumulatory, woltomierz i druga mała instalacja podłączona pod teraz jeden akumulator. Ona służy do sterowania instalacją 12-woltową. Tutaj mamy bezpieczniki. Tak to wygląda. Tutaj mamy aplikację pokazującą parametry całej instalacji. Napięcie 24,6, ładowanie 2 ampery. Akumulatory połączone szeregowo na napięcie 24 V DC. Podłączona przetwornica 24 na 12, aby wytworzyć napięcie sterowania. Mamy dzisiaj 5 maja i słoneczko dzisiaj ładnie daje. Godzina 14. Z elektrowni mamy 144 W, jeden panel, napięcie 26,5 V, 26 stopni. I tak podejrzewam do godziny 18. No jeszcze jak słoneczko troszkę zmieni kąt, to podejrzewam, że może dojść do 350 W ładowanie, ale podejrzewam, że akumulator już będzie naładowany, bo mamy 90%. Tu natomiast jest tak prowizorycznie zrobiona Cała rozgałęźnia. Więc tak z mini elektrowni ładuję sobie urządzenie ecoflow. Takie o, taka skrzyneczka. To jest ta druga wersja. Pierwszą oddałem, bo się uszkodziła. Druga wersja ma już akumulatory Life PO04. Tutaj jest cała rozdzielnia. Instalacja została troszkę przerobiona. Zamontowano ogranicznik napięciowy rozłączania przetwornicy i on tutaj jest ustawiony na 23 i chyba 8 V, już nie pamiętam, jakoś tak, aby rozłączać przetwornicę. Druga mała instalacja do sterowania, mały akumulator 10-amperowy, ten czerwony. Tutaj sterowniczek właśnie załączający z przekaźnikiem przetwornicę, aby nie rozładować nadmiernie akumulatorów, sterownik temperatury załączający wentylatory. I to wszystko.